Teoria symulacji. Nowa wersja teorii wczucia. Teoria symulacji jest spadkobiercą teorii wczucia w tym sensie, że bezpośrednio symulujemy stan innych osób, wyobrażając sobie, jak będą postępować. I ona ma przynajmniej częściowo ucieleśniony charakter, to znaczy wykorzystuje przynajmniej sensomotoryczne reprezentacje. Przedstawicielami tej teorii jest Robert Gordon, który Państwu się teraz ładnie pojawi na ekranie, psycholog amerykański, i Alvin Goldman, amerykański filozof. Czyli ta teoria jest rozwijana zarówno przez psychologów, jak i filozofów, filozofa Alvina Goldmana, który właśnie głosi, że to jest teoria mówiąca coś na temat ucieleśnienia. Dlaczego chcielibyśmy taką teorię głosić? No, ona ma argument negatywny przeciwko teorii teorii. Otóż twierdzi się, że ludzie w ramach teorii teorii korzystają z pewnej skomplikowanego wnioskowania dotyczącego postaw propozycjonalnych. I w dodatku te postawy propozycjonalne są powiązane ze sobą w sposób holistyczny, tak jak Państwu mówiłem na poprzednich wykładach, zwłaszcza na wykładzie dotyczącym psychologii potocznej, to stany umysłowe, które przypisujemy innym ludziom, wchodzą w takie dosyć skomplikowane związki, tworzą sieci i wydaje się, że bardzo trudno coś takiego w ogóle śledzić i robić. Według zwolenników teorii symulacji nasze poznanie samych siebie, poznanie innych w ogóle nie wymaga wnioskowania z użyciem czegoś tak złożonego, co byłoby prawdopodobnie niewykonalne obliczeniowo. O tych argumentach obliczeniowych będziemy odrobinę jeszcze mogli się chwilę zastanowić później. W każdym razie jest to argument z prostoty. Zamiast mieć te wszystkie skomplikowane rzeczy na temat przypisywania sądów, możemy po prostu symulować, że jesteśmy kimś innym. Jak to ma przebiegać? No otóż zwolennicy teorii symulacji często powołują się na odkrycie neuronów lustrzanych. Robi tak zwłaszcza Giacomo Rizzolatti ze swoim zespołem. Co prawda odkryto te neurony lustrzane u rezusów, a u ludzi raczej mówi się o systemie neuronów lustrzanych, a nie pojedynczych neuronów lustrzanych, który ma ten system służyć do rozumienia innych ludzi, działań innych ludzi w taki sam sposób, w jaki sami rozumiemy własne działania i planujemy, to przy wszystkich wątpliwościach, czy rzeczywiście u ludzi występują te neurony lustrzane, co jest nadal kwestią o tyle trudną do rozstrzygnięcia, że wymagałaby dosyć inwazyjnych badań, to idea jest taka, że mamy pewien rodzaj neuronów, który się aktywuje, kiedy obserwujemy cudze działania, kiedy planujemy własne działania. To jest jakiś wspólny kod, którymi się te neurony posługują, który odzwierciedla to, co inni robią. Świetnie, świetnie, dzięki temu możemy rozumieć innych przez imitację.
I te neurony lustrzane stały się w pewnym momencie niesłychanie modne. Ta moda powoli zaczyna przechodzić, ale one się stały modne i pojawiają się w wyjaśnieniach języka, zwłaszcza w hipotezie powstawania języka z gestów. Imitacja gestów, zdaniem Michaela Arbiba, jest tym, co tłumaczy powstanie języka. W ogóle imitacji, która ma być podstawą uczenia się kulturowego, ale także postrzegania społecznego, także empatii. Ale skoro empatii i postrzegania, no to również odbioru muzyki. Dlaczego tylko muzyki? Również i sportu, ale i jąkania, autyzmu, orientacji seksualnej. No i proszę Państwa, trudno sobie wyobrazić coś, do czego neurony lustrzane nie byłyby angażowane. Ale są też sceptycy, tacy jak Gregory Hickok, jego książka Mit neuronów lustrzanych. Ja Państwu polecam, to jest bardzo przyjemna lektura. Przyjemna nie dla zwolenników oczywiście neuronów lustrzanych, ale przyjemna w tym sensie, że to jest bardzo żywo napisana książka, druzgocąco krytykująca rzeczywiście pojęcie neuronów lustrzanych. I Hickok twierdzi, że po prostu nie istnieją bezpośrednie dowody, że te neurony lustrzane istnieją w ogóle u ludzi, a przede wszystkim rozumienie działań i ich podejmowanie u ludzi są zdysocjowane, czyli można zniszczyć ośrodek rzekomych neuronów lustrzanych i mieć go zniszczony na przykład po wypadku samochodowym, ale rozumieć działania innych ludzi. Czyli coś jest nie tak z tą teorią. Jeśli ona by była prawdziwa, to by było dobrze. Mówiąc krótko, powiązanie teorii symulacji z teorią neuronów lustrzanych czyni ją bardzo podatną na zarzuty neurobiologiczne. Teoria symulacji musiałaby się opierać na czymś innym, żeby była odrobinę lepsza, żeby troszeczkę lepiej sobie radziła. Musiałaby na przykład wskazywać na jakieś mechanizmy sensomotoryczne, które pokazują, że jesteśmy w stanie wyobrażać sobie innych ludzi nie w postaci zdań, jakichś intencjonalnych nastawień i tak dalej, tylko w postaci jakichś bezpośredniego wyobrażania sobie stanów postrzeżeniowo-motorycznych innych ludzi. Moim zdaniem ta teoria w tej wersji nie jest specjalnie rozbudowana, pozostaje pewnego rodzaju obietnicą niż w pełni rozbudowaną koncepcją.